Cześć ludzie, witam Was Maciek ze Skok w Bok. Będę Wam opowiadał dzisiaj troszkę generalnie o życiu w Tajlandii. Nieraz Wam wspominałem, że jedną z większych zalet życia w Tajlandii jest fakt, że życie tutaj jest po prostu bardziej wygodne i proste. Znowu będę Wam pokazywał bardziej okolice niż moją twarz wielką na środku ekranu, żeby się to przyjemniej oglądało. Jest przyjemne i proste z różnych powodów, nie tylko dlatego, że jest ładna pogoda i że jest dość tanio, ale też dlatego, że Tajowie cenią sobie lekkość bytu i starają się to życie sobie uprzyjemniać i sprawiać, żeby było ono łatwe. I jednym ze sposobów na to, żeby było ono łatwe, jest instalowanie automatów do wszystkiego, wszędzie dookoła. I tak, kiedy Taj chce zrobić pranie, to nie musi mieć pralki w domu. Może przyjść do ulicznej pralni i takie pralnie są naprawdę dostępne niemalże wszędzie. Wrzucić do takiej maszyny 30 batów, nastawić i wyprać. To jest też zresztą świetne rozwiązanie dla turystów, którzy nie muszą chociażby korzystać z czasami dość drogiej usługi laundry service, zależnie od hotelu. Także to jest jedno z rozwiązań. Drugie, woda. Wodę można mieć dostarczaną prosto do domu w takich butlach. My z tej usługi korzystamy. Taka butla kosztuje 100 batów, sama butla. Natomiast jej wypełnienie kosztuje jakieś 12 batów i to jest dostarczane do naszego domu prosto pod drzwi. I mamy świeżą, czystą wodę cały czas dostępną. Możecie też przyjść i swoją własną butlę napełnić w takiej maszynie. Tu się stawia butlę Speed Water. One mają różne marki, różne nazwy. I to też przy każdym kondominium, na każdym osiedlu taka maszyna jest. Tutaj się wrzuca monety, guziczek i woda się leje do zbiornika. No rzecz jasna jedzenie, które jest dostępne wszędzie i na każdym kroku. Tutaj akurat zdaje się, że dim sum. Tak. Można kupić śniadanie. Nie trzeba nic gotować w domu. Znowu, prosto, łatwo i przyjemnie. A ja się zatrzymałem w tym miejscu dla jeszcze innej maszyny. Dla tej. Red Oil. Będę tankował swój vintage motocykl w takiej vintage maszynie. Zobaczymy, jak to zadziała. Tu mam 20 batów z królem Tajlandii. Tak, tylko testowo. Proszę.
สวัสดี ค่ะ กรุณา บีบหัวใจ น้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
Przyjęło mi sumę 20 batów. Sikiao, czyli zielony kolor. Trzeba nacisnąć zielony guzik, ale zanim nacisnę zielony guzik, to jeszcze otworzę tu wlew paliwa. Kluczyk wraca.
Zielony guzik. Biorę to. I co, leje się? Leje się. Dobra.
ขอบคุณค่ะผู้ใช้บริการ
Szybko sobie dotankowałem. To tylko tak pokazowo. Paliwo akurat jeszcze troszkę mam, więc dojadę tam, gdzie dojechać powinienem. Etylina 91 tu jest, zdaje się, napisane. Także widzicie, pełna samoobsługa. Od prania przez wodę, jedzenie po tankowanie motocykla. Oczywiście można to też załatwić na normalnej stacji benzynowej, gdzie panowie czy panie, asystentki pomogą i wszystko zatankują za kierowcę. Ale mi się akurat dzisiaj spieszy, a tutaj po drodze mam ten automat, więc zatankowałem sobie sam. Także tak to właśnie wygląda. Wygody i lekkość bytu w Tajlandii są dostępne na każdym kroku. A to jest poranny szczyt, wszyscy jadą do roboty. Ja właśnie odwiozłem Jasmine. Jest godzina która? 7:40, więc o 7:45 będę już na plaży, idę pływać. Idę sobie popływać z rana. To co? Tak to się nam żyje. Jak chcecie zobaczyć więcej skrawków życia w Tajlandii, to zapraszam Was na kolejne vlogi z Koh Phangan. Na razie.